Cześć wszystkim. Ja już zmarzłam, jest dzisiaj tragedia, zimnica jak nie wiem co. Trochę śniegiem dzisiaj zaletowało chwilę, ale ostatecznie nie pada, ale wiatr jest i jest mega zimno. A my dzisiaj ładujemy buraki, zabieramy buraki, także niby mieli nie zabrać, nie chcieli, narzekali, bo to za daleko, to się cały pryzmy nie zabierze. Ostatecznie się udało, zabierają. Trochę będzie do podrzucenia. Michał teraz podrzuca. Ja chwilę siadłam, bo już rąk nie czuję. No ale coś tam dla was nagramy. Widać, że zmarzłem. Nos mam jak u renifera. <laughs> No ale ja tak mam. Jak zimno, to zaraz na hal czerwony. Dobra, coś tam dla was nagram. Tyle, na razie, tyle wstępu. Jak widzicie, tutaj Michał się już ładnie zwija. To, co zostaje, to przerzuca. A czemu zostaje? Zostaje, bo pole jest dalej od drogi.
Tur na polu, a ja widłami.
<laughs> Tak, tur jest Michał ręcami. Tak jak mówiłam, pole jest dalej od drogi, jest nisko. No i wysiewnik jest do końca wysunięty, przez co właśnie tutaj zostaje, bo jest pryzma za daleko wysypana. Jakby była pryzma bliżej wysypana drogi, już wam pokażę, jak to wygląda. To tak wygląda na razie pryzma. Takie buraki mamy. I tak zostaje tyle od rowu pola. Właśnie jakby było wysypane bliżej rowu, ładnie by wszystko na raz zostało zabrane. No ale było kopane w nocy, nie było za bardzo widać, jak to sypać. No i ostatecznie tak to wyszło. Ale cieszymy się, że i tak te buraki zostaną zabrane i jest dobrze. Chyba coś Michałowi się nie podoba widłami podgartanie. Żołtura.
No i taka to robota, jak Marlena mówiła, pryzma została ułożona zbyt daleko drogi. Teraz turem podwożę to, co doczyszczarka nie bierze. Tak, żeby tutaj pana operatora nie haić. Żeby mu trochę ułatwić, za co serdecznie dziękujemy, że tu firma ma takich operatorów sprytnych, którzy nawet mimo ciężkich warunków, bo mamy tutaj rów i trochę pole jest niżej, ale i mimo tego dla pana tutaj operatora to jest bez problemu. Mówi, że wszystko się da zrobić. Także ładujemy buraki. Patrz, gdzie zawracają na wjeździe. Musiałem trochę odwieźć to, co było za szeroko nasypane. Reszta już widłami podrzucę. Brałem z ziemią. Tak to wygląda. Jak widzicie, tutaj jeszcze do rowu 1,5-2 metra spokojnie. Jakby była pryzma bliżej, byłoby bez podrzucania. No a tak tutaj pan operator musi manewrować. Pole, jak widzicie, jest też niżej, ale to nie ma problemu, bo ta maszyna maus wysoko podnosi. Także jest elegancko. Marlenka siedzi w ciągniku, grzeje ręce, bo jej za zimno. Nie chce się grzać przy widłach. <laughs> Marlena, liczysz samochody? Który to samochód? Aha, który samochód?
Nie wiem.
Czwarty czy piąty?
Piąty chyba. Piąty.
Piąty na pewno, bo pierwszy łączony, nie?
Piąty, no.
Ale tutaj już całego nie będzie.
Co?
Tu całego nie będzie już.
To ile będzie, tyle będzie, nie?
Od razu sobie posprzątam te liście z pola, jest tur. Zrobię sobie tam drugi wjazd, bo tam jest ciężko wjechać tamtędy za słupem. Zostaw, ja widłami wezmę. Masz kamerę, przejmij.
Trochę się zagrzeje.
Masz. Trzymaj, z drugiej strony też muszę.